Umberto Eco, Generał i bomba.
Był sobie raz pewien atom.
Był sobie raz zły generał w mundurze obszytym galonami.
Świat jest pełen atomów, wszystko zrobione jest z atomów, atomy są bardzo malutkie i kiedy się łączą, tworzą cząsteczki, z których z kolei powstają wszystkie rzeczy, jakie znamy. Mama zrobiona jest z atomów, mleko zrobione jest z atomów, ogień zrobiony jest z atomów, z atomów jesteśmy i my.
Gdy atomy są razem w harmonii, wszystko układa się wspaniale. Harmonia jest podstawą życia. Kiedy uda się jednak rozbić atom, powstaje straszliwy wybuch. Jest to właśnie atomowa śmierć.
Tak więc nasz atom był smutny, dlatego że go wsadzono do środka atomowej bomby. Razem z innymi atomami czekał dnia, w którym bombę miano zrzucić, niszcząc wszystko.
A teraz musicie wiedzieć, że świat jest także pełen generałów, co zbierają bomby całe życie i nasz generał napełniał bombami swe poddasze. Kiedy będę miał ich bardzo dużo, mówił, rozpętam przepiękną wojnę. I się śmiał. Każdego dnia generał wchodził na poddasze i zanosił tam nowiutką bombę. Kiedy poddasze będzie pełne, mówił, rozpętam przepiękną wojnę. Jak można się nie stać złym, mając tyle bomb w zasięgu ręki?
Atomy zamknięte w bombach były głęboko zasmucone. Z ich powodu miało dojść do wielkiej katastrofy. Miało umrzeć tak wiele dzieci, tak wiele kotków, tyle kózek, tak wiele ptaków, słowem wszyscy. Miały zostać zniszczone całe kraje, w których przedtem stały białe domki o czerwonych dachach, a wkoło zieleniły się drzewa.
I tak postanowiły się zbuntować przeciwko generałowi. Pewnej nocy, nie robiąc hałasu, wyszły sobie na paluszkach ze swych bomb i schowały się w piwnicy.
Następnego ranka generał wszedł na poddasze wraz z dwoma innymi panami. Owi panowie mówili.
Wydaliśmy tak dużo pieniędzy, by zrobić wszystkie te bomby, a pan chce być tutaj zapleśniały? Cóż pan wyprawia najlepszego?
To prawda, odparł generał. Trzeba rozpocząć tę wojnę, jeśli nie, jak zrobię karierę?
I generał wypowiedział wojnę.
Kiedy rozeszła się wiadomość, że wybuchnąć ma wojna atomowa, ludzie szaleli ze strachu i wzdychali: ach, gdybyśmy zabronili konstruować bomby generałom. Ale było za późno i już wszyscy uciekli z miast. Gdzież jednak mogli się schronić?
Tymczasem generał załadował swoje bomby na samolot i zrzucił jedną po drugiej na wszystkie miasta.
Lecz kiedy bomby spadły, puste już przecież, nie wybuchły, a ludzie uszczęśliwieni, że uszli przed niebezpieczeństwem, zrobili z nich wazony do kwiatów. Wszyscy odkryli w ten sposób, że życie piękniejsze jest bez bomb.
A generał, teraz kiedy już nie było więcej wojen, został zwolniony i by nie zmarnować munduru, został portierem w hotelu, ponieważ panował pokój, przyjeżdżało tam wielu turystów.
A generał czerwieniał i milczał, bo teraz nie znaczył już nic.
Koniec!